Magnolia należy do rodziny magnoliowatych. Są to rośliny, które stosunkowo dawno powstały. Są to jedne z pierwszych roślin kwiatowych tak naprawdę. Do najefektowniejszych zdecydowanie należy magnolia Soulangea. To jest ta magnolia o tych gigantycznych, kielichowatych kwiatach. Jest oczywiście forma podstawowa, po prostu magnolia Soulangea, ale jest też wiele odmian. Lennei alba to jest taka właśnie o takich gigantycznych białych kwiatach.
Osoby, które zdecydowałyby się na hodowanie magnolii w swoim ogrodzie, ogródku, na co powinny zwrócić uwagę? Jak się do tego zabrać?
Po pierwsze trzeba zobaczyć, ile mamy miejsca w ogrodzie. Jeżeli mamy mało miejsca w ogrodzie, to raczej bym polecał magnolię gwiaździstą, bo ona początkowo jest krzewem, a potem niedużym drzewkiem. Rośnie stosunkowo powolutku, ale za to tych kwiatków ma dużo, także jeżeli mamy dużego ogrodu, możemy też się cieszyć urodą magnolii. Natomiast jeżeli mamy na przykład szeroki trawnik, prawda, albo mamy przy domu trochę więcej miejsca i takiego słonecznego. Magnolie generalnie lubią miejsca zaciszne, słoneczne, z dobrą, żyzną ziemią. Więc jeżeli takie miejsce mamy i możemy zapewnić takie dobre warunki roślinie, to możemy się zdecydować na przykład na magnolię Soulangea. Te magnolie początkowo też rosną krzewiaście, potem wytwarzają kilka równoległych pni i generalnie zachowują się jak takie duże, szerokie drzewo. To są rośliny, które są dosyć wrażliwe i wymagające, no ale potem się odwdzięczają pięknymi kwiatami.
Jak długo trzeba czekać na te kwiaty, zanim się ta roślina zaadaptuje u nas w ogrodzie?
No na ogół 3-4 lata. To znaczy ja myślę, że tak po właśnie 3 latach możemy oczekiwać pierwszych kwiatów, ale żeby no mieć efektowną roślinę, to trzeba poczekać no tak 5-7 lat, wtedy już się pojawia tych kwiatów znacznie więcej i oczywiście co roku tych kwiatów jest coraz więcej. Kwiat ma bardzo ciekawą budowę, ponieważ właśnie składa się z takich bardzo mięsistych działek. W środku znajdują się bardzo liczne słupki i pręciki, które są zebrane w formie takiej kolumny, tak? One są zrośnięte jakby wzdłuż, przyrośnięte jakby do takiej wspólnej osi, tworzącej taką jakby wspólną łodyżkę. I potem z tych pojedynczych owocolistków, które tam widzimy, czy takich łuseczek, tworzą się nasiona. Ostatnio pojawiają się, no od paru lat obserwujemy nowe odmiany o kwiatach żółtych. To jest absolutna nowość na polskim rynku. Pierwszą magnolią taką była magnolia Elizabeth. To jest magnolia otrzymana ze skrzyżowania magnolii nagiej, czyli jednego z rodziców magnolii Soulangea, bo magnolia Soulangea jest mieszańcem, dzięki której właśnie te kwiaty są piękne i duże i kielichowate, z magnolią drzewiastą, która ma z kolei bardzo skromne kwiatki, ale kwiatki są zielone. W związku z czym otrzymano właśnie magnolie, które mają piękne, duże kwiaty, ale właśnie z tym zabarwieniem zielonkawo-żółtym, co jest szczególną atrakcją.
Co sprawia, że ten kwiat jest taki niezwykły i ten krzew?
Uroda generalnie polega na tym, że no przynajmniej magnolia właśnie gwiaździsta, magnolia Soulangea i magnolia japońska, one wszystkie wypuszczają kwiaty przed wypuszczeniem liści, tak? Czyli mamy wpierw drzewo, które jest absolutnie nagie i ni stąd, ni zowąd, prawda, pojawiają się wielkie, przepiękne kwiaty, no jeszcze w momencie, kiedy jeszcze pamiętamy, prawda, tą szarość zimy i nagle, prawda, w parku widzimy szalone kolory, a jeszcze nawet liści nie ma. Także to jest właśnie główna uroda magnolii. Oczywiście ten rozmiar kwiatu, szczególnie właśnie przy magnolii Soulangea jest no niezwykły. To rzeczywiście nawet jak na jakikolwiek kwiat ogrodowy, one są, można by je nawet porównać do róż wielkokwiatowych, jeśli chodzi o rozmiar kwiatu. Także, a przy okazji są dosyć cienkie też gałązki, więc ten kontrast jest uderzający.